Witam szanownych widzów mojego niszowego kanału prywatnego. Z tego samego miejsca odrobinę zmieniłem tylko kąt padania światła na moją starą mordę i to, żeby odrobinkę zmienić kadr, w którym się znajduję, zacznę Wam opowiadać z kolei o kwestii bardziej prywatnej niż to, co omawiałem przed chwilą, czyli pożary w Hiszpanii. Otóż siedzimy sobie teraz z Ulą i z naszym juniorem nad Oceanem Atlantyckim w Puerto Sherry, blisko Kadyksu. Miejsce, które lubimy odwiedzać, czy to, żeby popływać sobie łódką. Teraz się wzięliśmy za odświeżanie naszych umiejętności nurków, płetwonurków. Te umiejętności były mizerne, coś tam żeśmy kiedyś tam liznęli, nie będę mówił ile lat temu, żeby nie wyszło, w jakim jesteśmy wieku, to pozostanie tajemnicą, żeby to niech tak nie będzie, ale to było dość dawno temu. To było dość dawno temu, w związku z tym stwierdziliśmy, że sobie to wszystko odświeżymy i przypomnimy, zrobimy cały kurs od początku, a przy okazji zabierzemy juniora, żeby sobie też spróbował tego. On jest w wieku lat 17 teraz, w związku z tym wydaje mi się, że jest niezwykle istotne, aby młodemu człowiekowi, facetowi, któremu uderzają teraz hormony do głowy i który jest w swoim skrajnym, górnym wychyleniu, jeżeli chodzi o możliwości psychomotoryczne, to jest akurat czas, żeby tego typu rzeczy robić, a ponieważ jest teraz przerwa i zaczyna kolejny rok, który będzie trudny w szkole, to być może będzie to swego rodzaju również motywacja i dobre spędzenie czasu, żeby mógł przyłożyć się, a dobrze się przykłada do swojej nauki. Także wzięliśmy dupę w troki, Ursułka zorganizowała, przyjechaliśmy sobie tutaj na kilka dni, żeby odświeżyć kurs. Tutaj na miejscu w Puerto Sherry na basenie, który oczekiwaliśmy, żeby był troszkę większy, głębszy. Nie był większy, głębszy, może to dobrze, bo mniejsze były lęki, jeśli chodzi o wodę. Mogliśmy przeprowadzić sobie szkolenie takie przygotowawcze do tego, żeby nurkować. Szkolimy się oczywiście, dlaczego oczywiście? No bo akurat ten system szkolenia wyparł inne systemy szkolenia, amerykański system szkolenia PADI, który charakteryzuje się tym, czym się charakteryzują z mojego punktu widzenia amerykańskie typy szkolenia. Mianowicie to jest niesamowicie metodycznie dobrze przygotowane dla idiotów i dla reszty szkolenie, czyli jest to łopatologicznie podane, przygotowane tak, żeby można było kawałek po kawałku to nadgryźć. Zanim rozpoczęliśmy szkolenie i nurkowanie, trzeba było przejść przez kurs online i też mi się wydawało, że ten kurs online to będzie coś mniej więcej podobnego do tego, co sobie robiłem jak na prawo jazdy hiszpańskie, że to jest seria pytań, które są przygotowane lekko podchwytliwie. Natomiast nie, to jest właśnie po amerykańsku zrobione, jest wałkowane, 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 tyle razy to trzeba przejść, aż człowiekowi się utrwali i te najważniejsze rzeczy zostają w głowie. Oczywiście, że miałem jakieś te informacje, które wcześniej pozyskałem, ale bierzmy pod uwagę kwestię szkoleniową taką, że jeżeli chodzi o informacje, które zostają w naszej głowie, to zostaje ich dosłownie kilkanaście, może parędziesiąt procent już po pół roku, a co dopiero po jakimś dłuższym okresie czasu, którego znowu Wam nie zdradzę. Ale jeżeli mijają lata, to w tym momencie możemy śmiało założyć, że W głowie nam została tylko iluzja tego, co mieliśmy, czyli pamiętamy, że pamiętaliśmy, pamiętamy, gdzie żeśmy się uczyli, pamiętamy, co żeśmy uzyskali. Nasz mózg robi jeszcze ciekawe zagrywki, w których nam podkoloryzuje nasze umiejętności. Jesteśmy coraz lepsi z wiekiem. Ryba, którą złowiliśmy, rośnie, nawet oko tej rybie rośnie. I podobnie też rosną w naszej pamięci nasze umiejętności, nasza wiedza, którą zdobyliśmy i nam się wydaje, że my cały czas jesteśmy super. To niestety jest iluzja, która jest bardzo problematyczna, jeśli chodzi o szkolenie. Więc z tego punktu widzenia jako szkoleniowiec, który na swojej drodze czasem spotykam ludzi, których odświeżam, dobrze, bo akurat będę mógł do nich podejść bardziej empatycznie. Zdradzę Wam również, że będę nagrywał w tym samym otoczeniu, będę nagrywał film spadochronowy, właśnie zainspirowany moim własnym odświeżaniem samego kursu. Dlatego, że prawda jest taka, że gówno wiedziałem, kiedy przyszedłem. Zacząłem ten kurs pisać i się okazało, że nic nie wiem. To podobnie jak parę lat temu chciałem sobie zrobić nostryfikację uprawnień na łajbę. Mówię sobie, no dobra, to przecież to papier unijny, papier unijny, pójdę do urzędu, to mi tylko zmienią orzełka na coś innego, nie? Ale mówię, żeby być w miarę profesjonalnym, to sobie kupię książkę i sobie poczytam trochę o tym, co tu jest, a przy okazji jeszcze się jakieś nauczę trochę nomenklatury hiszpańskiej. Otworzyłem ten podręcznik, który jest do pływania łodziami motorowymi i żaglówkami. Otworzyłem jedną stronę, drugą stronę, na chybił trafił, otworzyłem jeszcze jedną. Nic, pustka, nic. Absolutnie nic. W związku z tym stwierdziłem, że nie, to tutaj ocean, nie będę pływał po jeziorku, z którego mogę sobie dopłynąć na plecach do brzegu, tylko mam na tyle otwarty duży zbiornik wodny, który wymaga ode mnie szacunku, że trzeba zrobić cały kurs od początku. Zrobiłem cały kurs od początku i nie żałuję, dlatego że praktycznie wszystkiego się uczyłem od początku. I tutaj można powiedzieć, że tak samo jest, jeżeli chodzi o nurkowanie. Coś tam być może ciało pamięta, jeżeli chodzi o samo przemieszczanie się pod wodą, ale też znowu tak samo przy pierwszych nurkowaniach bawiłem się i zastanawiałem się nad tym, jak zachować pływalność i kombinowałem z oddechem razem z jacketem, ze wszystkim. Przypuszczam, że ci, co nurkują, dokładnie wiedzą, o co mi chodzi. Więc myślałem, że mając kilkanaście czy tam być może już nawet parędziesiąt nurkowań w przeszłości, że po prostu zejdę. Może nie będę jak zwycięzca, ale spodziewałem się czegoś więcej. Potrzebowałem jednak paru godzin, żeby to wszystko wróciło do normy, żeby móc, ale też, co jest istotne i też mam zamiar to potraktować jako bardzo ważną, bardzo ważną informację w moich własnych szkoleniach, że dupa jest ściśnięta, że nie mam jakiegoś entuzjazmu, który się powinien pojawić u młodego człowieka pod wodą, tylko że cały czas, pomimo tego, że mi się rozszerza pole widzenia i coraz, coraz wracam do gry i funkcjonuję tam coraz lepiej, to widzę, że potrzebuję więcej czasu. Zwyczajnie ja po prostu mam już ponad 5 dych. Jak mam 5 dych, to i głowa działa inaczej. To nie jest tak, jak mieliśmy 25 lat, że cokolwiek jest do zrobienia, to po prostu idziemy adelante, tylko teraz się zastanawia, a co by było to, a co by było gdyby to, a jeżeli to. Zaczyna się to, co mówił mój znajomy, zaczyna się uruchamiać GPS, czyli gmatwacz prostych spraw. Zaczynamy kombinować w każdą stronę. Więc tak podobnie też tutaj było. Ciekawa jest to lekcja, ciekawe doświadczenie dla samego siebie. Ale fantastyczne też jest to przeżycie, kiedy takie coś można zrobić ze swoją małżonką i ze swoim nastolatkiem, no, z młodym człowiekiem, którego razem stworzyliśmy. W związku z tym to są oczywiście przeżycia, które są nie do przebicia, jest to coś niezwykłego, nie? Bo to, że z małżonką sobie znowu schodzimy pod wodę, to nie jest akurat nowe, bośmy to już raz robili i robiliśmy to może nawet w lepszych okolicznościach niż tutaj, dlatego że to żeśmy pruli z Egiptu do Sudanu i żeśmy z łodzi nurkowali, jakże codziennie było po parę nurków i to w pięknych okolicznościach. Zarówno sama łódź była już wypasiona, może nie jak Onasisa, ale zupełnie fajna była w drewienku i w pazłotku. Natomiast chodzi o to, że wszystko było bardzo fajnie przygotowane, jeśli chodzi o całe nurkowania, o briefingi, debriefingi i tak dalej. Naprawdę było profesjonalne, ale to było tyle czasu temu, że to wszystko już teraz minęło. Ale byliśmy razem i teraz znowu razem żeśmy to przetrzymali. Dla Ursułki to też było duże przeżycie i wielkie, wielkie brawa, że przez to przeszła, a przeszła i więc znowu mamy wszystko poodświeżane. Jesteśmy teraz znowu, ja to jestem od początku, bo kiedyś robiłem cmas, a teraz przeszedłem na PADI, więc będę miał nowy plastik pod tytułem plastikowy PADI. I mam zamiar z młodym sobie ponurkować. Młody jak to młody, no 17 lat, do tego wysportowane bydle, to po prostu schodzi pod wodę i to, co mu powiedzieli, to robi. Oczywiście no, na początku pierwsze nurkowanie można było się spodziewać, że tak samo jak jego stary w pierwszym nurkowaniu wykotłował butlę i był zdziwiony, tak samo ten duży ma duże płuco, jak zaczął tam robić matrixy pod wodą, to wiadomo, że też w tym momencie szybko mu to powietrze zeszło, nie? Ale już w drugim nurkowaniu spokojnie, ładnie, ładnie już pracował, płynął jakby nie wiadomo ile miał tych nurków na ten i już dysponował swoim powietrzem tak jak powinien dysponować. W związku z tym, czy mam tutaj, czy to już jest pora, żeby przejść do podsumowania? Wydaje mi się, że chyba tak, bo to chyba, że Was coś będzie interesowało, zadajcie pytania, to nagram to w innych okolicznościach, albo nawet tu jeszcze przyjdę, nie, nie przyjdę, bo już jutro wracamy. Natomiast być może nagram to w okolicznościach innych, jeżeli coś by Was ciekawiło, co odnośnie właśnie wyzwań, które są takie rodzinne, nie? Bo ktoś powie, no tak, ale wy to nie jesteście taką normalną rodziną, no bo to jak ty jesteś instruktor spadochronowy i ona jest instruktor spadochronowy, a młody jest teraz już licencjonowanym skoczkiem, to ten... No okej, poniekąd można powiedzieć, że tak, no, że nie jesteśmy jak rodzina, w której żona księgowa, mąż prowadzi warzywniak, a syn tylko się rozbija z drobnymi pijaczkami po ulicach na hulajnodze. No pod tym kątem rzeczywiście może nie, ale Moi drodzy, takie kwestie jak znalezienie wspólnego zajęcia wolnoczasowego, nie musi to być nurkowanie, bo nurkowanie już jest traktowane jako ekstremalne. Chociaż emocje tutaj nie są jak na rybach, są podwyższone rzeczywiście, ale wydaje mi się, że to nie są takie emocje, żeby was blokowały i wydaje mi się, że to nie są też aktywności, które są jakieś na tyle kosztowne, żeby nie można było sobie pozwolić, aby razem takie coś spróbować zrobić. I tym bardziej jest łatwe. To jest dość, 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 dość łatwe do przejścia, łatwe do... Czy dalej coś będziemy z tym robili? Wydaje mi się, że tak i wydaje mi się, że chciałbym zobaczyć, czy mi przejdzie ślizg dupy, dlatego że coraz więcej widzę, coraz więcej wraca tego, co kiedyś mi się wydaje, że widziałem, chociaż sprzętowo to po raz pierwszy chyba miałem taki dobry kurs. Wcześniej tak wszystko było na rympał. Teraz się z tego może dlatego, że było wszystko na rympał, to inaczej do tego podchodziłem. Ale chciałbym jeszcze ponurkować trochę i zobaczyć, czy tak samo jak w skokach, bo po zrobieniu kursu, jeżeli chodzi o kurs podstawowy, trzeba sobie śmiało jasno powiedzieć, to jeszcze nie jest czerpanie przyjemności ze skoków. Jak obserwuję skoczków, jak sam pamiętam, jak to wszystko wyglądało, to jest raczej tak, że jedziemy na półzerwanym filmie i mamy z tego satysfakcję, cieszy nas to, ale jeszcze nie wiemy, co nas cieszy. Jeszcze nie jesteśmy dokładnie w tym momencie, w tym czasie, który zapamiętujemy, tylko mamy pewną taką, na timeline'ie mamy pewne przesunięcie, jeżeli chodzi o postrzeganie. I trzeba zrobić jakieś 20-30 skoków, żeby dojść do tego momentu, że wychodzi się z samolotu i jest takie, o rany, wyskoczyłem z samolotu, o rany, to widzę, to znam, to samolot się oddali. To są rzeczy, które wydaje mi się, że trzeba, każdy może mieć indywidualnie, ale wydaje mi się, że trzeba trochę tego porobić i chciałbym trochę porobić tych nurkowań w wolnych chwilach, żeby zobaczyć, czy wróci też tego rodzaju postrzeganie, czy entuzjazmu raczej nie znajdę. Wydaje mi się, że entuzjazm ginie wraz z naszą młodością i młodość jest po to, żeby ten entuzjazm wykorzystywać, że potem niestety może go nie być, albo jest inny, jest ale nie tyle zdławiony, ale może być troszeczkę po prostu mieć inny smak. A być może jest też tak, że wizja naszego entuzjazmu, który pielęgnujemy i który jest zniekształcony przez naszą pamięć, nie możemy tego odnaleźć. Może ja tak mam indywidualnie, może wy macie zupełnie inaczej, jeżeli chodzi o entuzjazm, ale ja nie mogę go za bardzo znaleźć. Podoba mi się, fajnie jest tak, że chciałbym to zrobić jeszcze raz, to jest okej, ale nie ma tego, wow, gdybym to, bym tamto, zawsze marzyłem, nie? Tego nie ma i nie wiem, czy to miałem. Nie? Też to nie jest, nie potrafię tego powiedzieć. Wydaje mi się, że grzebiąc trochę głębiej w swoim własnym świecie emocjonalnym, nie wiem, czy jest to łatwo odnaleźć, jak to funkcjonuje. W każdym razie na pewno jest tak, że kiedy robimy jakąś rzecz razem i nie jest to jakiś zespół znajomych, który coś robi razem, chociaż to jest też bardzo istotne, żeby takie rzeczy robić razem, to kwestia zrobienia czegoś razem rodzinnie Wydaje mi się być bardzo potrzebna. Potrzebna może być dla młodego człowieka, żeby budować jego nie tylko autoestymę, że robi nowe rzeczy, być może, żeby zapamiętał, że jeszcze mógł robić coś ze swoimi starymi, zanim oni stetryczeli i zanim się rozjechały ścieżki i już nie można było i być może spotkamy się z powrotem, kiedy miną ze 4 dekady, kiedy nam jeszcze białą lagą czas nie przetrąci pamięci i będziemy mogli tam funkcjonować, ale jest taki moment, który jeszcze jest momentem sprawności, która pozwala czerpać z tej aktywnej strony życia, a nie bardziej retrospektywnej. Więc jest to istotne. Dla nas jest to istotne z podobnego powodu, bo my już żeśmy zatoczyli pewien cykl, łącznie z tym cyklem, że jakiś czas temu żeśmy nurkowali razem i ciągle jako młodzi ludzie, teraz też jesteśmy relatywnie młodzi, ale zataczamy pewien cykl i być może jest to cykl, w którym na pokolenie, które wprowadzamy w życie, możemy mu pokazać po raz pierwszy, bo on już dojrzewa, jest prawie dorosły, w związku z tym można mu coś pokazać razem z nim. Więc jest to też na swój sposób takie transcendentne i wydaje mi się, że nie tyle do jednoczenia rodziny, ile dość egoistycznie do zbudowania swoich własnych wspomnień i do świadomości tego, że współbuduje się te wspomnienia z bliskimi ludźmi, warto takie rzeczy zrobić razem. I to, że się to przy okazji jakiś zaliczy papier, to oczywiście, że to jak zawsze przyjemnie łechce ego, ale jeżeli mamy ego solidne, duże, ciężkie, takie rozdęte, to nie potrzebujemy go wcale łechtać, bo ono jest wystarczająco duże, żeby go nie łechtać. Słychać, jak leci teraz jakiś śmigłowiec patrolujący, ale to nie jest śmigłowiec od pożaru, tylko to jest śmigłowiec od wychwytywania koleżków, którzy płyną z kokainą, bo jesteśmy w jednym z najbliższych, to jest cała ta blisko cieśniny gibraltarskiej, to nie może nie tak blisko już od niej jesteśmy, ale cały czas jesteśmy w miejscu, które jest atakowane przez szmuglerów narkotyków. W związku z tym cały czas wybrzeże jest patrolowane, te śmigłowce nie latają po to, żeby oglądać panienki w toplesie, które są na plażach, tylko po to, żeby ewentualnie złapać koleżkę, który szybką łódką przepływa i wyrzuca paczki okręcone taśmą MacGyvera na ląd. Nie? Ale oni coś tam patrolują, tutaj nade mną nie latają, nie widzą, że jakiś Polak nagrywa film na swój kanał. Moi drodzy, zakończam ten film, bo się robi nudny. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie takiego rodzinnego szkolenia, które nam akurat ładnie pykło i które być może będziemy coś nowego jeszcze robili, bo zobaczymy, co nam przyjdzie do głowy, ale może coś się jeszcze ciekawego uda zrobić. Nie wiem, czy się Ursułkę da wyciągnąć na kurs paralotniowy, ale wydaje mi się, że wróciłbym jeszcze do polatania na paralotniach, a młody naciska, żeby polatać, ale na razie jest mało czasu, bo jeszcze w tym czasie, który mam, jest go mało, to jeszcze muszę, jeszcze potrzebuję rozkręcić sobie ten swój balon, który na mnie czeka, żeby nim polatać. Więc cały czas jest coś do porobienia, nudów nie ma, ale nowe rzeczy Dla starszego człowieka albo dojrzałego człowieka są niezwykle istotne. Wydaje mi się, że potrzebujemy co jakiś czas wrócić do parteru, potrzebujemy wrócić do bycia uczniem, potrzebujemy wrócić do tego, żeby zacząć kształtować nie tylko swoje poglądy, ale i zmienić miejsce w hierarchii trochę. To jest też ciekawe ćwiczenie, które moim zdaniem potrzebne jest do tego, żebyśmy czerpali przyjemność i byli świadomi tego, co się dzieje wokół nas. Także bardzo było mi przyjemnie, kiedy byłem znowu uczniem. Było mi trochę niezręcznie i niewygodnie, kiedy ciągle mnie ten instruktor pytał o kwestie spadochronowe, bo ja chciałem być uczniem, a nie chciałem być instruktorem spadochronowym, który nurkuje, tylko chciałem być uczniem, który coś jeszcze tam robi w swoim życiu, ale żeby to nie ściągało uwagi. To ja czerpię przyjemność z tego, że właśnie zaczynam od początku. Powiedzieliśmy mu z Ulą, że mamy jakąś tam swoją przeszłość, ale że ona jest tak daleko zagrzebana, że żeby tego w ogóle nie brać pod uwagę, nie? Żebyśmy nie mieli żadnych ulg, bo te działania ulgowe są moim zdaniem niebezpieczne. No dobra. Moi drodzy, jeżeli macie jakieś pytania, rzucajcie te pytania na kanał, nie wahajcie się, bo nie ma co się wahać. Najwyżej nie odpowiem albo <laughs> skasuję pytanie, jak będzie chamskie, to skasuję, jak będzie ciekawe i nie będę potrafił odpowiedzieć, to będę myślał, jak odpowiedzieć, a jak będzie proste do odpowiedzenia, to odpowiem. Może będę musiał pozbierać jakieś materiały, żeby coś z tym zrobić. W każdym razie, na razie jest tak. Dziękuję Wam za komentarze. Niektóre są dla mnie zaskakująco przyjemne, niektóre są zaskakująco takie głębokie i otwarte. Podobają mi się te również i te krótkie, które niosą w sobie jakąś myśl. No, te, które są zwyczajnie jakąś tam łapką do góry, też są fajne. To nie jest tak, że one nie są fajne. Wiem, że teraz obecnie w naszym świecie porozumiewamy się przy pomocy właśnie ikonek i to jest normalne. Natomiast ja jestem troszkę bardziej staroświecki i cieszy mnie to, kiedy ktoś próbuje swoją myśl oblec w słowa, bo to nie jest często proste i ładnie Wam to wychodzi, bardzo fajnie to oblekacie te myśli w słowa i to mi się podoba. Mam nadzieję, że ten materiał, który teraz nagrałem, będzie też w miarę inspirujący do tego, żebyście mogli się wyżyć w komentarzach i żebyście mogli w sposób pozytywny zadać na przykład pytania, o czym nagrywać, jakie tematy poruszać. Może coś zadźwięczało, może coś zarezonowało, co Was zainteresowało, a ja z przyjemnością bym takie materiały, jak tylko będę miał czas, ponakręcał. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnych filmów.